Zobacz, jeśli weźmiemy pod uwagę, że stan dzieci jest zmienny na przestrzeni czasu. Od rana się czuje dziecko lepiej, po południu gorzej, albo początek tygodnia lepiej, koniec tygodnia gorzej, albo pora roku wpływa na dziecko, albo pogoda wpływa, bo przecież na nas wszystkich. To jak może być możliwe, że jedna metoda, jedna jedyna jest skuteczna, jedyna i że musimy ją, tak bym powiedziała, bezkrytycznie, bezsprzecznie ją jedną konsekwentnie prowadzić? No nie, to się mija z logiką. Musimy patrzeć na dzieci ze spektrum jak na istoty, które się zmieniają, ewoluują. Nie jest możliwe, żebyśmy stosowali cały czas jeden sposób oddziaływania, żeby był skuteczny. No nie jest to możliwe.